Gdy byłam dzieckiem, to uwielbiałam, gdy mama robiła rosół, bo wiedziałam, że następnego dnia będzie pomidorówka. Do dzisiaj pomidorówka to jedna z moich ulubionych zup. Mam dzisiaj przepis na kremową zupę pomidorową z jednym specjalnym dodatkiem. Masło rozpuść w garnku i dolej trochę oliwy z oliwek albo oleju. Wrzuć pokrojoną drobno cebulę i smaż ją około trzy cztery minuty. Od czasu do czasu zamieszaj. Dodaj starty na tarce czosnek, przemieszaj i przesmaż go z cebulką jedną minutę. Teraz dodaj koncentrat pomidorowy i przemieszaj go z cebulką. Przesmaż go około pół minuty i wsyp mąkę pszenną. Przemieszaj i przesmaż wszystko z mąką około minutę, tak żeby nie było już widać tych białych śladów mąki. Następnie od razu wlej czysty rosół albo bulion. Wlewając rosół, powoli mieszaj łopatką, tak aby nie powstały grudki mąki. Teraz dodaj pomidory w puszce, słodką paprykę w proszku, sól i pieprz do smaku oraz zioła prowansalskie albo oregano. Dobrze wszystko przemieszaj. Od momentu, kiedy zupa się zagotuje, zmniejsz ogień i gotuj ją dwadzieścia minut. Następnie zblenduj ją blenderem ręcznym albo kielichowym. Potem dodaj śmietankę trzydziestoprocentową i opcjonalnie mój specjalny dodatek, czyli odsączoną fasolkę z puszki. Gotuj zupę jeszcze pięć minut. Podawaj z makaronem albo ryżem. Cały przepis jest też na moim blogu w w w kropka kuchnia izy kropka p l. Smacznego!